Będziesz, uwaga, a jeśliś jak ta świnia żył, na wieki świnią, ale z ciebie wszystko. Jeszcze raz. A jeśliś jak ta świnia żył, na wieki świnią będziesz. Dziś pusyputem jesteś, lecz odrodzisz się na babę, a potem już prościutko na ministra stołek siup. Lecz gdyś jak pieniek tępy był, zostaniesz baobabem i będziesz baobabem, choćbyś pękł po ciemny grób. Papugi skórze źle ci żyć, być stworem. Czy widzisz, dziewczyno, ten kamień nad wodą? Jak kamień popłynie, jak kamień popłynie, ożenię się z tobą.
Czy widzisz, chłopaku, te gwiazdki na niebie? Jak wszystkie policzysz, jak wszystkie policzysz, ja wyjdę za ciebie.
Proszę Państwa,
Dominika Żukowska.
Andrzej Korycki. Na widowni siedzieli nasi ludzie, których doskonale znamy i też właśnie pozdrawiamy, dziękujemy, że przyjechali nieraz z daleka, aby z nami pośpiewać. A Dominika teraz pozdrowi, proszę bardzo.
Pozdrawiam wszystkich widzów i pozdrawiam wszystkich tych, których nie było na koncercie, bardzo serdecznie i jeszcze mocniej ściskam tych, którzy byli i dziękujemy też za chwilę wzruszeń, bo myślę, że jeżeli chodzi o nasze wrażenia po koncercie, to przede wszystkim ogromne wzruszenie za to, jak publiczność razem z nami śpiewała i przeżywała to wszystko, co udało nam się dzisiaj wyśpiewać.
Dla wszystkich, a głównie dla wszystkich pań będzie ta pieśń. В заколдованном диком лесу, откуда уйти невозможно. Пусть черемухи сохнут бельем На ветру, пусть дождем опадают сирени. Все равно я отсюда тебя заберу во дворец, gdzie играют сирени. Dobrze, w każdym bądź razie teraz będzie jeszcze piękniejsza pieśń, czyli wspominają Gary Gary moja zwiezda, Dominika Żukowska.
Гори, гори, моя звезда, звезда любви приветная, ты у меня одна заветная, другой не будет никогда. Ты у меня одна заветная, другой не будет никогда. Звезда любви, звезда волшебная, звезда моих минувших дней, ты будешь вечно неизменная в душе измученной моей. Ты будешь вечно неизменная в душе измученной моей.
TVRegionalna24.pl, TV Malbork, TV Sztum, Żuławy i Mierzeja 24.pl. To my tu kręcimy.